W tym odcinku wykonałem sześć zadań od moich znajomych na szefy kropka p l na trybie Kit P V P. Również wylosuję wam zaległe piętnaście cukrów przyspieszenia. A jedyne co wystarczy zrobić, to zostawić łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem i napisać swój nick w komentarzu. I co? Ja bez zbędnego przedłużania zapraszam was do głównej części odcinka. Siemano widzowie, ja jestem Alsonn i witam was w drugim materiale serwera szefy kropka p l. W tym materiale, tak jak powiedziałem na wstępie, wykonamy sześć zadań od moich znajomych. A pierwszym zadaniem, które sobie wykonamy, to jest zadanie od Rewana kropka p l, które właśnie wam się wyświetla na ekranie. A tym zadaniem jest, żebym zarobił dziesięć tysięcy. Ja mam taki mieczyk cztery jeden, go sobie wystawmy na rynek. A drugim zadaniem jest od Neziego, żebym zabił jednego gracza bez zbroi. To, weź, to weźmy sobie tak. Ale stop! Przed wykonaniem zadania od Neziego chciałbym zwrócić się z prośbą do administratorów serwera szefy kropka p l. Chciałbym dostać długo wyczekiwaną rangę minity, a wy widzowie możecie mi w tym pomóc, zostawiając sporą ilość łapek w górę i wyświetleń. I co, my już przechodzimy do zadania od Neziego. Ok, zjedzmy refilkę i mamy. Widziałem tutaj taką platformę, skoczmy sobie na nią i widzimy się... O, dobra. Tutaj mamy już pierwszego gracza, spróbujemy sobie zaraz zepchnąć. Kurczę. To widzimy się jak, jak tutaj ktoś przyjdzie. Dobra, ten gracz tutaj przy-, przyszedł. To już spróbujemy zepchnąć. I go zepchnęliśmy. I go zabiliśmy, więc mamy pierwsze zadanie zaliczone. Dobra, widzowie, a drugim zadaniem to będzie zadanie od X-Kabanosa, żebyśmy przebiegli całą mapę dwa razy bez seta. To co, my już ściągamy i biegniemy. W-, widzimy się po krótkim timelapsie. Dobra, widzowie, a kolejnym zadaniem to będzie zadanie od X, którym jest, żebym zrobił killstreak dziesięć w żelaznym secie, ale jest dowolny miecz. A i możecie zapytać, skąd ja mam taki świecący miecz, taki zielony. Yy, I jest on z mojego teksturpaka, który jest na poprzednim odcinku, gdzie, wam, gdzie was tam serdecznie zapraszam. Yy, link do tego odcinka macie w opisie. Stawiajcie tam łapeczki w górę, komentarze. No i co?
No, no i tam jeszcze macie wszystko wyjaśnione na temat tego tekstur packa. No i co? Lecimy już wbijać ten killstreak. Tu jest jakaś platforma, to może tutaj polećmy. Mamy jakiegoś delikwenta. Może spadnie, obyśmy mogliby... I zabiliśmy pierwszą osobę. To co, widzimy się przy kolejnej. Dobra, widzowie, tutaj mamy kolejne dwie osoby. Jeden jest w kobłębie. Padł jeden. Je-, jeszcze drugi. No i padł d-, y, drugi. Mamy już trzy killstrike'u z dziesięciu. O! Tu jest kolejny, ale poszedł niestety. Dobra, widzimy się przy kolejnej osobie. Dobra, my jesteśmy, tutaj jest jakaś bitwa. Może tego byśmy akurat jakoś podwalili. O, siema. No i zabiliśmy.
Double kill.
Mamy piąty killstreak. Już nie mamy refili niestety, o kurde. Wpadnij do tego kobłęba, proszę. Ma pięć H P, dobrego niego. Jakiś ortografia przyszedł i nam go podwalił. Tutaj nas ktoś goni, ale i tutaj jest jakaś o-, osóbka. Kurde, wyżej dipsy nam bije. Ucieka chyba. Dobra, to bijemy się z nim. Kurde. Nie wiem jak mu zbić tarczy. Ma chyba. I, i zabiliśmy go. Mamy już szóstą osobę. Tutaj. Dobra, spróbujemy go dogonić sobie. Gdzieś na taju. O kurde, skoczyłem do niego do kebaba. I go zabiliśmy. O, i totem nam rzucił. Jeszcze trzy osoby. I mamy zadanie zaliczone. O dobra, tutaj ktoś biegnie. No coś tego kolega nie przemyślał za bardzo. Jest w kobłębie. I zabiliśmy kolejną osobę. Jeszcze dwie. I zadanko zaliczone. O, i zabiliśmy kogoś. Żebyśmy my zaraz jeszcze nie umarli. Tylko jedna osoba. Ile ma H P? Ma sześć i pół H P, to byśmy go mogli zabić.
O, no i zabiliśmy go. I zadanie od X mamy zaliczone. Dobra widzowie, tak jak możecie zauważyć, mam dziesięć tysięcy jedenaście dolarków, tutaj nam się rynek odpalił i się mieczyk sprzedał, czyli kolejne już czwarte zadanie mamy wykonane.
Tutaj widzowie dogrywam głos, ponieważ się nie nagrał. A powiedziałem, że następne zadanie to jest zadanie od Lisa, czyli żebym zabił dwadzieścia pięć osób w trzy, w trzy minuty.
To było już piąte zadanie na naszej liście. A ostatnim zadaniem, szóstym już, to będzie zadanie od Wortala, żebym zrobił kill strike dwadzieścia pięć. I śmiało myślę, że to zadanie możemy sobie zaliczyć, ponieważ w poprzednim wyzwaniu właśnie zrobiliśmy sobie taki kill strike. Więc co, my się widzimy w następnym materiale i wyczekujcie, ponieważ będzie coś specjalnego dla was. Yo!